Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny i to jest Sons of the Forest i znowu witamy się w takim całkowicie innym miejscu. Mapę zazwyczaj ja wam obracam tak, więc to jest jakby nad tą jaskinią, całkowicie nad tą jaskinią z plaży. No, w sumie widzicie, gdzie to jest. Jeśli byście nie mogli znaleźć tego miejsca, to polecam znaleźć tą rzekę i iść sobie albo od góry, albo od dołu w stronę z tą rzeką. I tu jest kopczyk z kośćmi. Kopczyk z kośćmi i włożony do tego stun baton, czyli pałka elektryczna. I nie wiem, dlaczego ona cały czas działała i właśnie zabiła tą wiewiórkę. Ten stun baton właśnie zabił tą biedną wiewiórkę. Dobra, i to z tego, co mi wiadomo, jest właśnie ostatni przedmiot, jaki mieliśmy do znalezienia właściwie. Pałka elektryczna. I w tym momencie nie wiem nic o żadnym więcej przedmiocie w grze, który byłby do znalezienia, tak szczerze powiedziawszy, z tych jakichś istotniejszych czy czymś w tym stylu, więc na pewno to nie jest jakby ostatni odcinek na playliście, bo ja ją wam ustawiam raczej w kolejności rzeczy warte do zdobycia w jakiejś kolejności. Natomiast nie, że to jest ostatni przedmiot, który zdobywam, więc pokazuję go wam jako ostatni. Więc jak coś, no to zapraszam do dalszej części playlisty, która jest najwyżej w opisie. I cóż, no i powodzenia w grze, powodzenia w grze. Tu nie mam jednej karty, ale tą kartę idzie zdobyć, przechodząc bunkier z piłą. No tak to chyba wszystko. Tu z ubrań wiem, że jakiś nie mam, ale to też nie do końca mi wiadomo, gdzie są i nie odczuwam, żeby były jakkolwiek potrzebne, więc nawet za nimi nie chodzę. Jedyne, co wam pokazałem, to kurtkę zimową, która według mnie jest rzeczą istotną, a ten smoking idzie zdobyć w jednym z maintenance chyba, więc no, wygodę też macie zapewnioną, to ma odporność od warunków pogodowych, deszczu i tak dalej, więc co chcecie, możecie się bawić. Tymczasem mam nadzieję, że wam pomogłem i cóż, powodzenia, do zobaczyska, do usłyszenia następnym razem. Jeśli czegoś potrzebujecie, piszcie, dawajcie znać, postaram się dla was to ogarnąć. Na razie, bajo, cześć, z tej strony był Niepopularny. Jak się wam podoba, zostawcie łapę w górę, ja zawsze o tym zapominam wam o tym przypomnieć, a wiem, że jak się o tym nie powie, no to nikt nie zostawia i tak. Tak, są filmiki po 400 wyświetleń i jedna łapka w górę. No cóż, każdemu bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i miłego dzionka życzę. Na razie.